13, jest pushin jeszcze. Kogo nie ma od nas? Tak kogoś, kto zawsze z nami gra. Nie mogę sobie przypomnieć, słuchajcie. Nie. No dobra, tutaj mam tylko tych, co są online, ale no tych, co są offline, to chyba... A nie, Figokot był chyba na pierwszej grze. No dobra, lecimy. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 i startujemy. Fajny skład. Mam nadzieję, że już teraz nie zobaczę komentarza, że pani Malinowska nie zdążyła. No najwyżej następnym razem poczekamy jeszcze chwilę dłużej. No i obym ja teraz przeszła. Muszę przełamać tą czarną passę pierwszej rundy, która niestety towarzyszyła mi w ostatnich podejściach, ale no sami widzieliście, że dosłownie było o włos. O matko! Dlaczego takie trudne mapy dla mnie na początek? Przecież wiecie, że ja nie ogarnę. Spadłam. No i znowu spadłam. Nie, no to jest jakiś dramat po prostu. No! Dobra, idę dalej. Idę za wami, bo ja totalnie nie pamiętam tej mapy. No i fajnie. Widzę, że kula ma inne plany wobec mnie. Ej, ale mimo tego, że tam dwa razy spadłam, to tutaj tłoczno jeszcze na początku jest. Więc chyba nie było ze mną aż tak źle. Ale kombo tutaj z tym laserem, jak tutaj przejść? W ogóle dramat. Ej, udało mi się przejść przez ten laser szybciej niż myślałam. A gdzie tutaj teraz? O nie, o nie, o nie, o nie, o nie, o nie. Dobra, cicho, cicho, już jestem chyba na końcu. Dobra, ten laser mi nie jest groźny, bo widzę, że nie jestem jedyna, która tutaj jeszcze jest. Mam krzywą kamerę i trochę mi to przeszkadza, ale jestem na mecie i to słuchajcie z jakim wynikiem, bo chyba piąta. Więc słuchajcie, jak na tak trudną mapę to chyba nie jest aż tak źle. Dobra, ja już się cieszę, że przechodzę z wami do kolejnego etapu.
Ale chciałabym, żeby jak najwięcej naszych tutaj było. Oj, tam chyba Kuba Szef jest jeszcze na tym etapie. Może być ciężko, Amelka też nie dali niestety rady. Ale naprawdę ta mapa jest mega trudna. Choć fajna, no bo z jednej strony dużo się dzieje, ale naprawdę ciężko tutaj przejść. I zobaczcie, ile naszych odpadło. Powiem Wam szczerze, że jesteśmy w małym gronie do tego półfinału z naszych. Trochę mnie to martwi. A kolejny etap mamy w Laser Dash. Ja osobiście czarno to widzę, jeśli chodzi o mnie. Bo ja nawet w Block Dash sobie tak średnio radzę. Chyba że będą gorsi. Zawsze dla mnie motywujące jest, jak na tak wczesnym etapie już ktoś odpada. Dobra, ale zaraz prawie by mnie nie było jeszcze, więc no, ja się tak cieszę, cieszę, a się okazuje, że wcale nie jest tak super. Mr. Mars, zepchnąłeś mnie trochę. Już nie, no w sumie to nie ty, tylko twoja kula. No, można powiedzieć, że to była taka samoobrona, która trochę na mnie niekorzystnie zadziałała, ale nie obrażę się o to. Przeszłam! Niemożliwe, niemożliwe, nie może być. Przeszłam do finału z wami. Razem z... O nie, Belamik odpadł, więc przechodzę tylko, słuchajcie, z Pushinem, PNG, Justinem, Mr. Marsem i nie wiem, czy ktoś był jeszcze od nas z tych osób, które są poza grona społeczności. A finał mamy w Laser Tracer, coś te lasery się nas mocno trzymają. Ja też się tutaj czarno widzę. Ale mam na szczęście skład, który z pewnością sobie świetnie poradzi. Pełne skupienie, słuchajcie. Ktoś tam jakąś bombę zostawił, ja na nią chcę uważać. O, czuję, że było mega blisko, słuchajcie, tego lasera. Nie wiem, jak ja to zrobiłam, że ja go finalnie przeskoczyłam. Ale tutaj już leci następny, więc nie ma się co za dużo cieszyć. Oj, tutaj też było gorąco. Dopiero jedna osoba odpadła. Dlaczego wy jesteście tacy dobrzy? Dobrzy. Ja się tak cieszę, że tak dobrze mi idzie, a wcale dobrze mi nie idzie. No i zaperzyła. No i za mną też od razu ktoś poleciał, więc Pushin, Mr. Mars. Cała nadzieja w was. Ale wolno się tutaj, słuchajcie, wykruszają. Dobra, ktoś odpadł. Dobra, następny nie nasz odpadł. Więc został Pushin, Mr. Mars i Speller 69. Więc słuchajcie, wiecie co robić, żeby go wykosić.
Czyżby Mr. Mars garnął się na swoje trzecie zwycięstwo dzisiejszego dnia? Nie, moi kochani, Pushin zagarnął drugie zwycięstwo w dzisiejszym turnieju i bardzo mnie to cieszy, słuchajcie, bo tym sposobem mamy dwóch takich topowych zwycięzców. Jak na razie jest to Mr. Mars i Pushin. Coś mi jeszcze w tym rankingu brakuje, słuchajcie, Pyczosława, Belamik, co z wami? Musicie się wziąć, słuchajcie, za siebie. Lecimy tworzyć grupę. Podejrzewam, że to będzie przedostatnia gra, ale ja szybko tutaj daję post 646 948 i zapraszamy wszystkich spoza naszej społeczności. Wysyłamy oczywiście zaproszenia do tych naszych. I od razu piszę kod na znaczy post na następny kod pokoju. Dobra, jeszcze raz wysyłam zaproszenie. Ale dzieciaków słychać z dworu. Pewnie też słyszycie, bo ten mikrofon tak dobrze zagarnia. Dobra, ja już sobie przygotowałam post i widzę, że mam 11 osób. Między innymi mam też dwie osoby ze społeczności, więc z pewnością kod działa. No to słuchajcie, liczymy sobie do 10. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 i gramy. 11-osobowy skład. Myślę, że to jest takie przedostatnie nasze dzisiaj granie. No jeszcze zobaczymy, jak szybko te rundy uda się rozegrać. No i mam nadzieję, że znowu uda mi się z Wami dojść dalej. No dalej, dalej, dalej. Co nas tak trzymasz w niepewności, serwerze? Losuj nam jakąś fajną mapę. W ogóle dzisiaj Honey Drop nie było, tego UFO nie było. W ogóle tych klasycznych takich nie było. Nie wiem. Tej z tą farbą też nie było. Same trudne dzisiaj. Abducted Avenue, no w ogóle jeszcze lepiej, słuchajcie. Mogli dać. Najtrudniejsze mapy dzisiaj się losują, naprawdę. Jeszcze tutaj się tak dziwnie lata. Nie przepadam za tą mapą, choć uważam, że... No właśnie, zapeszyłam. Choć uważam, że lepiej, że jest ona teraz, aniżeli na jakiś kolejny etap, w którym jeszcze pewnie gorzej byłoby dojść do finału. Choć boję się, że nie zdążę w tej pierwszej szesnastce, to mam nadzieję, że wy zdążycie.
Tutaj trzeba wykorzystywać jak najwięcej tych laserów, żeby one nas, słuchajcie, przenosiły jak najdalej. Tutaj jest bodajże trochę krócej niż środkiem. Ale czy mi się tutaj uda? No właśnie. Dramat. Nie ma szans w ogóle, żebym ja się, słuchajcie, z takim tempem dostała do półfinału. Jeszcze tu się tak wolno leci, jak się spada. Boże, kto wymyślił tą mapę? Po prostu dramat. No i tutaj tak jest. Jak już się naprawdę na samym początku zblokujesz, to bardzo ciężko jest się przełamać. Zobaczcie, już jest 5 osób na mecie, a ja jestem tak naprawdę na początku tej mapy. No dobra, teraz można powiedzieć, że trochę nadrobiłam, ale co mi to dało? Jak już jest 9 osób? 13, o, 14! Dobra, po mnie. Nie było szans. Słuchajcie, to nie wiem, co by się musiało wydarzyć. Wszystkim musiałaby się gra zawiesić, żeby mi się tam udało dojść. Ale na szczęście chyba tylko jedna osoba od nas spadła. Może dwie? Ale nie, dobra. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. No to nie, to więcej. Tak jakoś mi chyba tylko dwa te zielone mignęły. Super slide na drugi etap. Zaraz zobaczymy sobie po loginach, kto jeszcze jest z nami. Bella Mik, Mr. Mars, Hania, Pyczosław, Amelka, Pushin. No dobra, ktoś tam gra od naszych. Dobra, to sobie polecimy. O, jeszcze PNG Justin mi mignął. Amelka, lecimy na razie z tobą. No jak na razie idzie jej super. Nie chcę oczywiście zapeszyć. Ajajajajaj, już mi się zrobiło gorąco, że zapeszyłam i że wpadnie do tej dziury tam, z której tak ciężko się jest wydostać. Teraz zobaczymy, gdzie jest Pushin. Bardzo blisko Amelki, dosłownie jest krok w krok. Belamik też depcze i po piętach, a nawet ich wyprzedza. Belamik ma pewne miejsce w finale. Pyczosław trochę daleko, może być ciężko. Tak jak myślałam, niestety Pyczosław nie dał rady. No i zaraz zobaczymy, kto będzie z nami jeszcze w finale. Pushin, Mr. Mars, Bella, Mik i to by było na tyle. Więc mamy mocną trójkę. Myślę, że ktoś z nich na pewno wygra. Jestem ciekawa, kto to będzie. Ja oczywiście nie pozwolę, żeby więcej niż raz wygrał ktoś obcy. Oj, znowu ta mapa. Mr. Beast Disco Drop tutaj bez końca tak naprawdę będziecie grać. Zostaniemy sobie z Pushinem chwileczkę, zobaczymy, jak sobie będzie radził, a potem sobie przełączymy na resztę.
Jedna osoba już odpadła. Belamik? O nie, już myślałam. Dobra, to teraz sobie z Belamik chwilę zostaniemy. A tym sposobem będę widziała też Mr. Marsa i Pushina. Dobra, nie widzę Pushina. Nie, jest tam z tyłu, dobra. Jak są z tyłu te osoby, na które patrzymy, to one tak jakby delikatnie zanikają. Dobra, zostaniemy sobie chwilę z Mr. Marsem, ale tak, żebyśmy widzieli też resztę. Dobra, słuchajcie, 4 osoby już odpadły. Pushin, Belamik czy Mr. Mars. Innej opcji w ogóle nie przyjmuję. Belamik, Pushin, Mr. Mars. Kto to wygra? Dobra, zostali sami nasi. Pushin spadł. Mr. Mars i Belamik. Kto to wygra? Mr. Mars poleciał. Belamik pierwszy raz dzisiaj wygrywa grę. Tak mnie to cieszy, słuchajcie, bo jeszcze Belamik dzisiaj w tym odcinku nie wygrał, więc cieszy mnie to jeszcze level up. Bardzo, bardzo, bardzo super. No i zobaczymy, kto będzie miał okazję dołączyć do tych grona tych zwycięzców w ostatnim naszym losowaniu, bo to już będzie nasze ostatnie granie dzisiaj. Ja już mam przygotowany post na społeczność, więc najpierw napiszę sobie kod 396 501, wysyłam zaproszenie w międzyczasie z informacją, że jest to ostatnia wspólna rozgrywka w dzisiejszym turnieju. No i zobaczymy, kto po raz ostatni do nas dzisiaj tutaj dołączy. Jest to na pewno Kulka, Kuba Szef, Amelka, Pyczosław, Belamik i Hania. Na razie mamy 7 osób, zobaczymy, czy ktoś jeszcze do nas dołączy. 9 osób. Kulka i Kari Justin jest, czyli już przeczytali post na społeczności. Jest jeszcze Mr. Mars. No i poczekamy sobie jeszcze chwileczkę. Nie ma Michaki, czyli może już nie mógł z nami grać. No i liczymy sobie 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Tak przeciągam, bo to jest taka ostatnia nasza rozgrywka dzisiaj. 1 i koniec. Ostatni raz gramy w 10 osób i zobaczymy, komu się poszczęści. Bardzo bym chciała, żeby te 10 osób dostało się jak najdalej, a 8 z nas do finału. No ale tak to naprawdę były takie sytuacje, ale mega rzadko. Zaczynamy od Super Slide.
No i tutaj wiecie, jak się zepsuje początek, to już potem jest ciężko z tego wybrnąć. Właśnie sobie zapeszyłam chyba, więc spróbujemy z lewej strony. No nie, nie wierzę. Zapeszyła mi to tak porządnie, a bardzo bym chciała zagrać z wami trochę dłużej niż tylko raz. Dobra, udało się. Czy uda mi się nadrobić, słuchajcie, tam dalej? Wątpię. 25 sekund straciłam na początek. Lipa, lipa straszna. Chyba że powypadają wszyscy po drodze. To jest chyba jedyny mój ratunek. Że po prostu będą... O, teraz jeszcze mnie tutaj spowolniło. O ja cię, już 4 osoby są na mecie. 5, 6. No dobra, no jeszcze teoretycznie jakaś szansa jest. 9, 10. Jakbym tutaj, słuchajcie, się prześlizgnęła bez większych kłopotów, to może... Nie. Szkoda. Nie zagram z wami ostatniego finału. No zdecydowanie nie poszło mi tam na początku, trochę zapeszyłam, bo dosłownie jak ktoś od nas właśnie się tam na początku męczył praktycznie przez całą rundę, to mówiłam, że jak tam się raz już coś nie uda, to już naprawdę ciężko z tego fatum tam wybrnąć. No i tak było dzisiaj w moim przypadku. Niestety mi się nie udało, ale z chęcią poobserwuję Wasze zmagania. Półfinał macie w Block Dash, więc zobaczymy, komu uda się tutaj ładnie przejść do finału. A grają Mr. Mars, Kulka, Kuba Szef, Belamik, Pyczosław. Czy Pyczosław spadł? Tam do przodu? Tak mi się wydawało, że tam wybiegł dosłownie, nie wiem, czy nie mógł się zatrzymać? Kuba Szef ma złote odznaczenie w rankingu, w trybie rankingowym. Amelka, Il Yeti, PNG Justin jeszcze jest. No dobra, na razie słuchajcie, tylko jedna osoba odpadła, więc no tutaj naprawdę są, jak ktoś lubi Block Dash, to naprawdę długo tutaj zostanie. Zostaniemy sobie chwilę z kulką, która akurat odpaliła taką kulkę chroniącą ją. Dobra, mamy komplet, słuchajcie. Mamy 8 osób, które przechodzą do finału. I kto z naszych? Belamik niestety nie, Amelia chyba też spadła. Ale mamy, słuchajcie, Mr. Marsa, mamy Kubę. No i zobaczymy, komu się poszczęści i kto ten finał, słuchajcie, zwycięży. Ja już tutaj czekam, słuchajcie, z zaciśniętymi kciukami. A macie finał w Lava Land. Osobiście jak dla mnie jest to trudna mapa, ja ją nie do końca lubię, ale oczywiście trzymam za Was mocno kciuki. Kuba, Mr. Mars, Kulka, PNG Justin. Zostaniemy sobie chwileczkę z Kubą. Zobaczymy, jak sobie poradzi.
I teraz się przełączymy na Mr. Marsa. Trzy osoby już odpadły. PNG Justin jeszcze jest, Kuba Szef jest. Dobra, czyli z naszych mamy trzy osoby. Mr. Mars, Kuba Szef i PNG Justin. I sobie z Tobą chwilę teraz zostaniemy. No, wierzę, że wygra ktoś od nas. A w związku z tym, że Mr. Mars i PNG Justin mają już zwycięstwo na swoim koncie, to tak troszeczkę bardziej trzymam kciuki za Kubę. Ale zacięta rywalizacja. Mr. Mars, PNG Justin czy Kuba Szef? No słuchajcie, trzymacie się naprawdę bardzo długo. Dobra, ktoś odpadł od nas. O nie, o nie, o nie, został tylko PNG Justin. Musisz wygrać. Nie ma opcji już teraz. Zepchnij ich. Ale tu jest, ja nie mogę, słuchajcie, na koniec to jest po prostu katastrofa. Tutaj liczą się tak naprawdę sekundy. Dobra, mamy to. Uff. Ale to była zacięta walka na sam koniec, ale PNG Justin, słuchajcie, dotrzymał kroku i wygrał grę. I ja sobie tym właśnie akcentem cyknę fotkę na koniec, którą za chwilę zobaczycie na mojej społeczności, a właściwie to ona już tam dawno jest, tylko to jest odtworzone w formie transmisji. Bardzo, ale to bardzo Wam dziękuję za wspólne granie. Ja jak zawsze z Wami bawiłam się świetnie. Mam nadzieję, że Wy też. Oczywiście obserwujcie społeczność, żeby jak będę ogłaszać kolejne turnieje, to oczywiście zagramy sobie razem. Może jeszcze w międzyczasie uda nam się zagrać w trybie rankingowym, ale jest to bardzo ograniczona ilość miejsc, bo tylko 4 osoby mogą tam zagrać na raz. Ciężko mi będzie ogarnąć to, żeby nikt nie czuł się pokrzywdzony, ale w klasycznym graniu na pewno zagramy jeszcze nie raz. Obserwujcie społeczność i bardzo Wam dziękuję oczywiście wszystkim, gratuluję wygranej. No i trzymam kciuki za tych, którym dzisiaj się nie udało, żeby pokazali, co potrafią w kolejnym turnieju. Do zobaczenia, dzięki!